Jestem anonem na levelu 17. Anon stulejarz, nigdy nawet nie pocałowałem dziewczyny. Prawie cały czas przed kompem, z małymi przerwami na sranie, ale to też nie zawsze. To historia na inną pastę. Pewnego dnia mamę poprosiła mnie, żebym skoczył do sklepu po kiełbasę. Wiem, że jak nie wyjdę, to odłączy neta, więc niechętnie wyłączam kompa i na wszelki wypadek blokuję kompa. Mamę daje mi 50 cebulionów i mówi, że mam kupić 2 kilo kiełbasy. No okej, im szybciej wyjdę, tym szybciej wrócę do kompa. Muzyka na uszy i idę. Po jakichś 10 minutach jestem przy sklepie, zwykły osiedlowy prowadzony przez idealne wyobrażenie typowej grażynki. Podchodzę do stoiska z mięsem i się poczułem, jakby mi Cejrowski nowe buciki zapierdolił. W chuj kiełbas. Od małych serderków po wielkie czarne kaszanki. Wyciągam słuchawki z uszu i proszę, aby ekspedientka podeszła, żebym mógł coś wybrać. Kątem oka widzę dwóch sebiksów wbijających do sklepu. Pytam się tej podstarzałej zmywarki, co ona poleca, bo ja w kiełbasach nie gustuję, Lenny face, i może ona coś zaproponuje. W międzyczasie sebiksy się ustawiają w kolejce tuż za moimi plecami. Wtedy nie wiedziałem, że to preludium do apokalipsy, która miała za moment nastąpić. Poprosiłem o 2 kilo śląskiej. Wtedy czuję mocne jebcie w ramię. Sebiksy, które stały za mną, pytają, czy jestem niedojebany na głowę, że śląską kupuję. Odpowiadam, że kiełbasa to kiełbasa i o co chodzi. Wtedy zaczyna się monolog Sebiksa o wyższości podwawelskiej. Wtedy wpierdolił się Seba numer 2. Mówi, że go chyba nogi bolą, bo kaszanka jest najlepsza, a nie jakieś krakowskie gówno. Co tam się potem odpierało, to nie wiem. Pierwszy Seba wziął moją kiełbasę i wykurwił drugiemu w ryj. Czy ja właśnie rozpętałem wielką wojnę kiełbasianą? Kieruję się do wyjścia, ale przez drzwi wbijają dwa oddziały Sebów. Kurwa anony, jestem świadkiem ustawki kiełbasianej. Napierają się jak pojebani. Gdzieniegdzie widać szaliki z reprezentowanym gatunkiem. Po wyjściu zaczepił mnie jeden typ i zapytał, za kim jestem. Powiedziałem, że za nikim i że tylko śląską kupowałem. Reszty nie pamiętam, obudziłem się w szpitalu. Obok mnie leżała gazeta. 21 osób zabitych i 37 rannych w ustawce między fanami dwóch nienawidzących się kiełbas w osiedlowym sklepie. O jasny chuj. To wydarzenie zostało okrzyknięte wojną kiełbasianą. Jestem jednym z niewielu ocalałych.